Jeszcze nie do końca. Jeszcze to nie jest wszystko doskonałe. Jeszcze są luki. My to wszystko wiemy. Jeszcze w naszych tych przedsięwzięciach społecznych też nie wszystko się udało. Sprawa choćby mieszkań. My tego nie ukrywamy. To oni twierdzą, że są idealni, wspaniali, genialni i w ogóle. My tego nie mówimy. Ale będziemy to nadrabiać. Będziemy to nadrabiać i będziemy, mam nadzieję, przekonywać coraz większą ilość Polaków, że ta opowieść, która powoduje, że nasi przeciwnicy mają w Polsce spore poparcie, jest bzdurą. Ta opowieść, można powiedzieć, ma dwa warianty. Ten dla najgłupszych i ten dla trochę bardziej rozgarniętych. Ten dla najgłupszych, proszę Państwa, mówi tak. W Polsce ruina, wszystko się wali. Koniec. Każdy to może zobaczyć. No jest taki typ ludzi, którym jeżeli by im telewizja, której wierzą, a wiadomo, która to telewizja, wiecie Państwo, która? By ogłosiła dzisiaj, że dzień jest zimny, chmurny, pada deszcz ze śniegiem, to oni by się poubierali ciepło, wzięli parasole. No takim można wmówić wszystko. No każdy, kto jeździ choćby przez Lubelszczyznę, widzi, jak się zmienia. Jak się zmienia na lepsze. No ale do niektórych to nie dociera. No ale <clears throat> są jednak ci, którzy mają troszkę więcej oleju w głowie. I tym się opowiada inną historię. I to często działa. No tak, jakieś tam rzeczy są załatwione. Oczywiście no, nie mówią tego, co ja, ale no, coś tam przyznają. Ale pod tym wszystkim, proszę Państwa, tyka bomba. Tyka bomba i za chwilę wylecimy w powietrze. Za chwilę wylecimy w powietrze, no bo to wszystko jest tak, że były jakieś pieniądze, nie wiadomo skąd, wszystko wydali, rozdali, a teraz klops.